Cześć kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj wspinam się po trailach endurowych na Ballyhourze, ponieważ postanowiłem sobie cel dzisiaj znaleźć dobre endurowe traile. Na Ballyhourze jest organizowanych wiele różnych endurowych imprez, mianowicie GrassRoots czy Two Enduro. Właśnie znalazłem trasę GrassRoots. Wspinam się po to, żeby nimi zjechać, ponieważ nie znam jeszcze miejsca, gdzie się po prostu podjeżdża. Jak widzicie, wyszedłem na jakąś drogę, wiem mniej więcej, gdzie jestem. Tutaj idzie przedłużenie jakieś, także wspinamy się dalej. Zostańcie ze mną. Kochani, wspiąłem się na jakiś już fragment. Powiem szczerze, że to wspinanie jest tak wycieńczające, że głowa mała. Zastanawiam się tylko, którędy oni wjeżdżają. To trudno. Będąc już tutaj, szkoda byłoby nie dojść na samą górę i zacząć po prostu trasę od początku robić i zobaczyć, jak ona cała wygląda i jaki to jest challenge dla zawodnika przejechać taką trasę. Dokładnie nie wiem, który to jest stage. Czy one się łączą, też nie wiem. Wszystko zobaczę. Pokażę wam po prostu Ballyhourę, której nie znacie. Nawet sobie nie wyobrażacie, jakie to jest męczące. Mój high heart rate pokazuje mi sto dziewięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt dziewięć. To przewyższenie, jakie tutaj jest, praktycznie już nie dałem pchać rady rowera, a wnoszę go na plecach. Także no naprawdę challenge. Jest tak stromo. Ale gdy wchodzę na górę, trasa wygląda naprawdę konkretnie. Nie są to przelewki. Stawiałbym nawet na podwójną czarną. Taki level. Musiałem zrobić chwilę przerwy. Niestety nie dałbym rady na raz podejść do góry.
Jeszcze trochę przede mną. Nie wiem, co jest tam wyżej za tym załamaniem. Dokładnie tam. Mam nadzieję, że to już jest start. Oj, będzie się działo. Oj, będzie. Wszedłem do góry. Uff. Nie wiem, czy to już jest końcówka, czy jeszcze kawałek. Jedno co, zaznaczę sobie punkt na mapie, gdzie jestem, żeby drugi raz nie wciskać się po prostu pod ten trail. Ale zobaczcie, jakie widoki. Jest po prostu mega. Słońce wyszło, jest bardzo mokro. Chwilę sobie odpocznę i będę cisnął na dół. Także ciekawy jestem, ile razy będę leżał. Oj kurczę. Zobaczcie, jak to wygląda. Szczerze wiem, co mnie czeka, dlatego mam, jak to się mówi, duży lęk. Także jeszcze gogle mi parują. Dobra, no co? Zaczynamy ten challenge. Uff, dwa głębokie wdechy. Uff, poszedł. O, jest na, naprawdę stromo. Naprawdę stromo. Tu zrobię chwilę poprawki, nogę na pedały. No, powiem szczerze, nie sądziłem, że aż tak stromo jest. Ale bym się nadział mordą na to. Ło! To widzicie? Widzicie to? To jest mega niebezpieczne. O, to było mega niebezpieczne.
Dobra, tu kawałek zejdę, nie mogę złapać. O, ale ślizgo. Sam się przewracam. Ach. Dobra. Tutaj złapiemy jakiś low balance może. Uff. No to jest challenging, powiem. Powiem, że jest w cholerę stromo. O, znowu gleba. Wykaraskać się z tego, jak się przewrócisz. To jest też szok. Tu złapałem jakąś prędkość, ale jak widzieliście, nie było to to. O! Stary. Tutaj miałem zjechać. Jeszcze raz. Jak na pierwszy raz powiem wam, że jest mega trudne. Muszę ściągnąć gogle, bo nie, nie widzę dużo. Uff. To idziemy dalej. A czy się zmieszczę? Uff. Mieściłem się, ale trasa jest mega wypłukana. O, łapią mnie skurcze w nogi. O. Tutaj.
O, dobra, jestem na jakimś etapie. Jak widzicie, cholernie stromo. Nie sądziłem, że jest aż tak stromo. Jak ten pierwszy raz, tak nieźle. Jestem z siebie dumny, tak, tak. Także kontynuujemy. Szybkie dwa łyki. Opa. A, jestem. Także kolejny. No to jedziemy. O, utknąłem. O. W tych momentach sprawdza się nasza funkcja manual z poprzedniego odcinka. Właśnie unoszenie przodu roweru. I wyjeżdżamy całkowicie na zjeździe przy mostku, gdzie się łączą wszystkie traile. Także kochani, to był stage Grassroots Enduro na Ballyhourze. Znalazłem kolejny jakiś zjazd, nie wiem, czy to jest kontynuacja. Podejrzewam, że tak, że się łączyło. Także zobaczmy, czym to pachnie.
There's a distance between us. It's getting hard to reach out.
O ku- No nie.
Haven't seen you in seasons,
Szczerze mówiąc, eh,
but all I hear is your voice.
no nie, nie sądzę, żebym z tego zjechał.
I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line.
Eh, dobra, pauza. Jeszcze raz może z dołu pokażę wam, z czego zrezygnowałem.
And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again.
No, nie dzisiaj, tak? Nie będę sam łamał swoich jakichś tam barier lęku, kiedy jestem sam.
And I've been counting days to get away
Jak coś się stanie, to kto mi pomoże? Co my tu mamy dalej? No tutaj już pojedziemy.
To jest naprawdę strome. A wygląda naprawdę z góry, powiem wam, robi respekt. Także wyjechaliśmy tutaj już na główną drogę, gdzie się wyjeżdża. Także kochani, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Komuś, kto się czuje na siłach, przejechać się tutaj ze mną, piszcie w komentarzach. Teraz wiem, gdzie już pojeździć. Dobrze pojeździć. Także zapraszam. Powiem szczerze, że to jest mega challenge. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
I know I'm not always strong. And I